Dzień dobry, cześć misiaki. Witam się z Wami w moim co dwutygodniowym, nowym formacie filmików, czyli w moim wakacyjnym, urlopowym czwartku. <laughs> Na zmianę z kaczuszkami będziemy co drugi tydzień przechodzić sobie na filmik z moim nowym boksem, nie boksem, z moim nowym binderem. Mój nowy binder wakacyjny, który sobie właśnie stworzyłam, między innymi właśnie z moich boksów, dlatego mówię boksem. To jest właśnie mój binderek, który będzie nam towarzyszył co 2 tygodnie. Dobra, po kolei. Ja przed sekundą nagrałam Wam ten filmik, który mówi o tym, jak wyglądają moje nowości, dlatego jeszcze jestem taka rozbiegana. Będziemy sobie robić ten binder, ten segregator właśnie urlopowy typowo i w nim znajduje się wiele rzeczy związanych z wakacjami, z urlopami, z zwiedzaniem i tak dalej. I do tego sobie przejdziemy za chwilę. <laughs> Za chwilę sobie do tego przejdziemy. W pierwszej kolejności zrobimy sobie naszą minimanię. Zrobimy sobie naszą minimanię, kocią minimanię. Ja tu mam chyba 30 zł albo 40. Wiecie co, nawet nie wiem. Poczekajcie. Szybko przeliczę. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 3, 40. No dobra, będzie 40 zł. I nasze kocie wyzwanka. Nasze kocie wyzwanka. Szybko ogarniemy mini manię, czekajcie, <laughs> mini manię, a potem będziemy sobie już robić ten boks wakacyjny. Także pierwsze to, co krótsze, bo potem o tym zapomnę pewnie, a obiecałam sobie, że w każdym filmiku z marca będą właśnie mini wyzwanka. Więc lecimy z tematem. Do każdego wyzwania dokładam 2 złote, do którego wyzwania to mówi kostka. Także trójka. Mamy trójeczkę. Piątka. Piątka ostatnio też dużo dostała. Ciekawe, czy dzisiaj też tak będzie. Jedynka, 2 złote. Szóstka. Szóstka nadrabia, bo ostatnio nie dostawała. Piątka, za bardzo. Nie widzicie tego, ale wypadła jedynka. Szóstka, ok. Piątka. Jedynka. Trójka. A dwójka i czwórka. Halo, dziękuję. <laughs> Dziękuję. I piątka.
I dwójka. No dobra, czyli każde wyzwanko dostało, bardzo mnie to cieszy. Dwójka, piąteczka, czyli kotek od Kasi. Pozostałe kotki są od Izy, ten jeden jest od Kasi. Jedynka <clears throat> i ostatnie dwa rzuty, czwórka i jedynka. Dobra, to mamy w takim razie i już sobie pozaznaczamy szybciutko nasze rzuty, czyli mamy 6 złotych do tego kotka takiego puchatego, ładnego i zaznaczamy sobie w takim razie 3 serduszka i zostaje nam jeszcze jedno, także pewnie w niedzielę go skończymy. Zobaczymy, czy się uda w sumie, jak wypadnie, to go skończymy, jak nie wypadnie, to go nie skończymy. Także tutaj mamy już jednego zrobionego kota. Tutaj mamy 4 złote, czyli 2 serduszka. Dobrze, tam były 3. Tu mamy 2 serduszka. Chodź tu, koteł. Ciach i ciach. Ten filmik będzie długi, więc jeśli dopiero go zaczynacie oglądać, znaczy wy już wiecie, jaki jest długi, bo już widzicie po długości filmu, ale no generalnie weźcie sobie coś do picia, do jedzenia. <laughs> Może wam się przydać. 2, 4, 6, 8, 10, czyli 5 serduszek skreślamy w kotku od Kasi, ale tutaj mamy jeszcze sporo. Raz, 2, 3, 4, 5. Czyli zostały nam 3 serduszka. Tak coś myślę, że może w niedzielę będą jakieś skończone wyzwanka. Tu mamy 4 złote. Dobrze. Jezus. Chwila zawiechy. Chwila zawiechy. Czyli 2 listki. Został nam jeden. Dobrze. I tu mamy 6 złotych, więc 3 listki. Tu też nam został jeden. Okej, muszę sprawdzić, czy mam tyle kocich wyzwań, żeby w niedzielę wszystkie je w razie czego wymienić. Bo myślę, że te, które zostało im po jednym, no to raczej jest to dosyć prawdopodobne, że w niedzielę się skończą. 2, 4, 6, 8, 10, czyli 5 pól skreślamy, a mamy tylko 4 do skreślenia, więc mamy skończone wyzwanie. Mamy 2, 4, 6, 8 złotych potrzebnych, czyli te tutaj mamy. Zaraz je sobie wymienimy. Poczekajcie, gdzie ja mam wymianki. Tu mam dyszkę. Dobra. To sobie wymienimy. Zostawię może tak. O. I to zaraz damy następne wyzwanie. Tylko gdzie ja mam te kocie wyzwania? Może gdzie ja je wsadziłam? <laughs> Tak, dobrze mówię, 2, 4, 6, 8, 10, tak. 10 i 10 i to jest skończone wyzwanie, a 2 złote ląduje, czekajcie po kolei, gdzie są moje spinacze? <laughs> Ja mam tutaj taki bajzel, słuchajcie, na tym biurku dzisiaj, że no nie uwierzyłybyście. Dobra, te dwie dychy sobie tam gdzieś potem, jak będę pamiętać, że tu są, to je wymienię i pakujemy do naszej, patrzcie, do naszej torebusi. Tylko gdzie ja mam jeszcze, dajcie mi sekundkę. Dajcie mi sekundę. Ała. Tak a propos przedostatniego filmiku i tych tekstów o tym, że ja się obijam. Dobra, mam, znalazłam. Mam kolejnego kotka od Kasi. 2 złote skreślone. Dobra, jedna łapka równa się 2. Dobra, koty mamy ogarnięte. Tak na przyspieszeniu, ale ten filmik naprawdę będzie długi i ja bym nie chciała, żeby on był jakoś bardzo, bardzo wybitnie, wybitnie długi. Dobra, to teraz tak. Pokażę Wam najpierw, jak wygląda ten mój segregator urlopowy. Tu jest 12 kopert. One są podpisane, więc będziemy sobie losować kopertę, do której będziemy dorzucać. I mamy mój boks urlopowy, potem mamy zdrapeczkę z Minorki, potem mamy rajskie wakacje od Mimi, tu będziemy kontynuować zbieranie, mamy budżetowe biuro podróży, mamy gdzie w Polsce, mamy Meksyk od Mimi, on zniknął z cotygodniowych. Tutaj mamy boks od Justynki, z budżetu Justyny, ten paryski. Sorry Justa za ucięcie tego, ale nie chciałam tego robić jako typową okładkę, tylko zaznaczenie, że to będzie twój boks. Mamy w 80 dni dookoła świata. Mamy moje mini wyzwanka, które tutaj będziemy sobie po dyszce robić. Mamy <laughs> czas na wakacje od Izy, kierunek Londyn, które mówiłam, że będę zbierać. Mamy urlopowy Shut the Box i mamy od Mimi te rzuty kostką, które też były w cotygodniowych, które właśnie z cotygodniowych wyszły do tego bindera. I teraz tak, jeśli chodzi o to wyzwanie Izy, ja sobie też tutaj zrobiłam 8 kopertek, nieplanowane i kieszonkowe są w jednej kopertce i jeśli wypadnie mi, która jest Iza? Gdzie jest Izabela? Czekajcie, to był 10? Tu, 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 dziesiątka. To ja wtedy sobie po prostu rzucam kostką i wybieram, do której kopertki sobie dorzucam u Izy. Potem mam to samo z paryskim. Paryskiego jest z kolei 10. Wybrałam sobie, wylosowałam sobie, naprawdę losowałam 10 wyzwań z paryskiego, pozostałe są odłożone.
I potem mamy moje dwa boksy spakowane tutaj i tu mam je, każda karta w osobnej kieszonce, dlatego że chcę je robić tak samo jak naleśnikarnię, czyli właśnie będą sobie każde osobno zbierać. Tu mam kieszonkowe na okładce, a na tej okładce mam oczywiście podróż przez Europę. Dobrze, to tak tytułem wstępu. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, czym są moje nowe boksy, to znaczy, że nie oglądałyście wczorajszego filmiku i warto tam wrócić. Dobrze, czy ja się napiłam w międzyczasie, żeby nie mieć suchego gardła? Nie, więc dajcie mi sekundę, ja się napiję i zaraz wracam.